Cześć, z tej strony Pani Abstynencja. Witam Cię w pierwszym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moim zdaniem największych zaletach abstynencji. Opowiem Ci trochę o tym, jak zmieniło się moje życie, odkąd nie piję. Zacznę od tego, że odkąd nie piję, nie mam kaca. Myślę, że nie muszę nikogo przekonywać, że to pozytywna zmiana, ale żebyś miał trochę lepszy ogląd sytuacji, to opowiem Ci trochę, jak wyglądało moje życie, kiedy tego kaca doświadczałam. Jak pewnie się domyślasz, nie było to zbyt przyjemne, no bo nie było. Kiedy organizm walczy z trucizną, jaką jest alkohol, no nie jest to na pewno dla żadnego człowieka przyjemne. Ból głowy, ogólne rozbicie, ból żołądka, niemożliwość zjedzenia czegokolwiek normalnego, odżywczego, to nie jest komfortowa sytuacja. Ja, kiedy miałam kaca, najczęściej leżałam cały dzień praktycznie nieruchomo na kanapie. Jedyne, co mogłam zjeść, to był McDonald's. No i nie miałam absolutnie chęci do życia, żadnej motywacji. Nawet obejrzenie jakiegoś ambitnego filmu czy serialu było poza moimi możliwościami i niejako skazana byłam na to, żeby oglądać jakieś mało wymagające produkcje. Z perspektywy czasu jednak myślę, że sam ten dzień, te, ten jeden zmarnowany dzień na kanapie nie był w kacu najgorszy. Najgorsze było to, że skutki udanego weekendowego melanżu ciągnęły się za mną jeszcze przez kilka dni. Te typowe fizyczne objawy kaca ustępowały, ale w dalszym ciągu dokuczał mi taki zjazd poalkoholowy, który potrafił w najgorszych przypadkach trwać nawet do środy. I wiem, że dużo ludzi może to zdziwić, że nigdy nie doświadczyli tak długiego kaca, ale chciałabym tutaj podkreślić, że to nie jest tak, że ja przez cztery dni miałam takiego typowego kaca ze wszelkimi objawami. Tylko to wyglądało w ten sposób, że ja po prostu miałam zdecydowanie obniżoną produktywność, że ja miałam zły nastrój, że ja wracałam z pracy i jedyne, co byłam w stanie robić, to po prostu znowu leżeć na kanapie i scrollować telefon, bądź znowu oglądać coś niewymagającego, że brakowało mi chęci do życia, że w pracy miałam zdecydowanie mniejszą odporność na stres. Wszystko to znacznie odbijało się na mojej produktywności. Ja potrafiłam w poniedziałek jeszcze czuć się nie najlepiej, odczuwać takie zmęczenie i co chwila spoglądać gdzieś na zegarek, Boże, aby tylko się skończył dzień pracy, aby skończył się dzień pracy. Nie byłam tak w stu procentach skupiona na tym, co powinnam zrobić, tylko na tym, żeby po prostu przeżyć, wrócić do domu i znowu się położyć i zregenerować swój organizm. Odkąd nie piję, nie doświadczam tego wszystkiego. Zwiększyła się moja produktywność, Nawet poniedziałki przestały być takie straszne. Zdecydowanie lepiej radzę sobie ze stresem. Zdecydowanie rzadziej odczuwam jakieś spadki nastrojów, jakieś nieuzasadnione lęki. Po prostu czuję się o wiele, o wiele lepiej i nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. To dobre samopoczucie, zdecydowanie lepsza kondycja fizyczna, to jest wielka nagroda za to, że zdecydowałam się odstawić alkohol. Czasami, kiedy budzę się w weekend, na przykład o dziewiątej, dziesiątej rano w sobotę czy w niedzielę i myślę sobie, że kiedyś o tej porze budziłam się z kacem, to mam ochotę sama się do siebie przytulić i sobie podziękować. Podziękować za to, że już nie marnuję życia na to, żeby dojść do siebie po grubej imprezie. Że wolny czas mogę wykorzystywać produktywnie. Że mam energię i ochotę na to, żeby uczyć się języków, żeby czytać książki, żeby rozwijać swoje hobby, żeby po prostu czerpać radość z życia. Podejmowanie różnego rodzaju aktywności, które nas rozwijają, które nam poszerzają horyzonty, jest zdecydowanie lepszym pomysłem niż leżenie i zdychanie cały dzień przed telewizorem i modlenie się o to, żeby już te okropne objawy kaca minęły. Świadomość tego, że dzięki temu, że nie piję, to nie mam kaca, utwierdza mnie w przekonaniu, że zrezygnowanie z alkoholu to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Ale powodów, żebym tak mogła sądzić, jest znacznie więcej. Brak kaca jest tylko jednym z nich. Kolejną rzeczą, o której chcę dzisiaj Ci co nieco opowiedzieć, jest to, że dzięki temu, że na imprezach nie piję alkoholu, to następnego dnia zawsze budzę się ze świadomością, że absolutnie wszystko z tej imprezy pamiętam. Kiedy jeszcze piłam alkohol, nie miałam tego komfortu. Niestety zdarzało mi się tak zwany blackout, urwany film, palimpsest alkoholowy. Ten, kto czegoś takiego doświadczył, ten wie, że to nie jest nic przyjemnego. Zastanawiać się, co się działo, co się powiedziało i jeszcze do tego mieć świadomość, że pod wpływem alkoholu trochę zmieniamy swoje zachowanie i jesteśmy bardziej bezpośredni i bardziej odważni. Chociaż teraz myślę, że słowo odwaga nie pasuje do końca do pijanej osoby. Bardziej chodzi tutaj o to, że kiedy ktoś jest pod wpływem alkoholu, nie przejmuje się możliwymi konsekwencjami jego działań.
Działań, które często są pozbawione jakiegokolwiek sensu. Każdy z nas widział kogoś, kto zrobił coś po alkoholu głupiego, poprzedzonego słowami: ej, potrzymaj mi piwo. W sytuacji, kiedy pod wpływem alkoholu powiesz coś albo zrobisz, co nie wpisuje się w ogólne przyjęte normy, a dodatkowo nie pamiętasz tego, jest znacznie mniej komfortowa niż sytuacja, kiedy troszkę cię po alkoholu poniesie, ale wszystko pamiętasz. Kiedy budzisz się i nie wiesz dokładnie, co się stało i ktoś opowiada ci mniej więcej, co się wydarzyło, to nie dość, że towarzyszy ci wstyd i zakłopotanie, to dodatkowo musisz się zastanawiać, jak w ogóle do tego doszło. Dlaczego tak zrobiłem? Dlaczego tak powiedziałem? Nie wiesz, bo nie pamiętasz. Jednak urwany film nie jest problematyczny tylko wtedy, gdy dopuścisz się jakiegoś zachowania wykraczającego poza ogólnie przyjęte normy. Blackout zawsze jest problemem. No bo co z tego, że poszedłeś na imprezę? Co z tego, że spotkałeś się ze znajomymi, skoro nie pamiętasz? Nie pamiętasz rozmów z nimi, nawet nie pamiętasz, czy tak naprawdę dobrze się bawiłeś. Odkąd nie piję alkoholu, zdecydowanie więcej wynoszę z takich spotkań ze znajomymi. Bliżej ich poznaję. Jestem w stanie prowadzić bardzo ciekawe konwersacje i wszystko z nich zapamiętać. To również poszerza moje horyzonty. Bycie pijaną w taki sposób, że urwał mi się film, w żaden sposób nie poszerzało moich horyzontów. Dodatkowo budzenie się ze świadomością, że się czegoś nie pamięta, było, jak już wspomniałam, dosyć stresującym doświadczeniem. Zdecydowanie wolę się budzić, tak jak teraz, z tą czystością i trzeźwością umysłu i z pewnością tego, co zrobiłam i powiedziałam. Kolejną rzeczą, którą wymienię jako plus tego, że nie piję alkoholu, jest to, że mam w stu procentach kontrolę nad tym, co mówię i jak się zachowuję. Po alkoholu bywało różnie. Czasami z moich ust wydobywały się zdania, których w życiu bym nie pomyślała nawet na trzeźwo. I też byłam zdolna do zachowań, których normalny, zdrowy na umyśle człowiek by po prostu nie zrobił. Myślę, że każdy, komu zdarza się przesadzić z alkoholem, ma na koncie rzeczy, o których wolałby nie mówić. Rzeczy, których się po prostu najnormalniej w świecie wstydzi.
I ja myślę, że takie rzeczy przynajmniej na razie zostawię dla siebie. Być może coś Wam więcej opowiem kiedyś w przyszłości, ale teraz po prostu musicie mi uwierzyć na słowo, że nie robię z siebie już po pijaku debila. I jest to super komfortowe. Wiem, że mogę w zasadzie pójść wszędzie, w każde towarzystwo i pokazać się ze swojej najlepszej strony. To, jak zachowywałam się po alkoholu, jak wyglądałam po alkoholu, to na pewno nie była najlepsza wersja mnie i zupełnie nie rozumiem z perspektywy czasu, jak mogłam przez tyle lat na własne życzenie działać tak na swoją szkodę. No bo umówmy się, po alkoholu nie dość, że się wygląda gorzej, zachowuje się gorzej, to jest się trochę takim człowiekiem, jakby tracił rozum. Takie mam przemyślenie, jak patrzę teraz na ludzi, którzy piją alkohol, że siadam do stołu na przykład na jakimś spotkaniu towarzyskim z kimś trzeźwym, z kimś mega inteligentnym, kimś, kto dobrze wygląda. Ja oczywiście piję wodę, herbatę bądź cokolwiek innego, co nie zawiera alkoholu i ta osoba pije jakiś alkohol i z każdym kolejnym drinkiem wygląda trochę tak, jakby zaczynał mieć objawy jakiejś choroby, jakiegoś udaru. Wiecie, twarz się zaczyna wykrzywiać, buzia zaczyna wypowiadać zdania, które są bełkotem. Nie wiem, być może masz inne doświadczenia, ale ja nie znam żadnej, naprawdę ani jednej osoby, która po alkoholu w jakikolwiek sposób by zyskiwała w moich oczach. Znam za to całą masę inteligentnych, bardzo atrakcyjnych ludzi, którzy po paru głębszych wyglądają po prostu źle, zachowują się źle, mówią takie głupoty, że po prostu uszy więdną. I zawsze, kiedy przebywam z takimi ludźmi, zastanawiam się, po co oni sobie to robią? Dlaczego z kogoś inteligentnego zamieniają się w kogoś pozbawionego rozumu na własne życzenie? I żeby było śmieszniej, jeszcze za to płacą. Bo alkohol przecież kosztuje. I tutaj przejdę do kolejnego plusu rezygnacji z alkoholu. Jest to aspekt ekonomiczny. Czyli w moim portfelu jest więcej pieniędzy. Kiedyś, kiedy wybierałam się na imprezę, musiałam się liczyć z tym, że będę musiała ponieść koszty dojazdu na tą imprezę, jakiegoś bifora, najlepiej w jakimś barze na mieście, potem picia przez całą noc i nierzadko jeszcze jakiegoś alkoholu na afterze.
Kiedy kupujemy alkohol w sklepie, jest on relatywnie tani, no bo umówmy się, litr whisky jesteś w stanie kupić za cenę dwóch biletów do kina. W kinie spędzisz dwie, maksymalnie trzy godziny. Przy litrze whisky z drugą osobą jesteś w stanie spędzić całą noc. Natomiast kiedy decydujesz się na to, żeby pić na mieście, no to jest solidna przebitka. Ja kiedy jeszcze piłam, to w Warszawie za drinka musiałam zapłacić jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. Siedem takich drinków w ciągu nocy, do tego koszty taksówki, jakiegoś kebaba nad ranem, bo przecież alkohol pobudza łaknienie. No i na imprezę musiałam liczyć przynajmniej, wyjście na imprezę kosztowało mnie minimum trzysta złotych. Ostatnio byłam na imprezie, na którą pojechałam metrem. Zapłaciłam za dojazd cztery czterdzieści, tyle samo za powrót. W klubie piłam wodę. Jedna sztuka wody kosztowała dziesięć złotych. Wypiłam pięć albo sześć sztuk tej wody, więc tak naprawdę koszty imprezy poza wejściem i szatnią mm, kosztowały mnie jakieś siedemdziesiąt złotych. Do tego nie było potrzeby szukać nad ranem źródła jedzenia. No bez alkoholu to nie ma tej ochoty na kebaba nad ranem po imprezie. Tę oszczędność pieniędzy widzę też wyraźnie, kiedy zapraszam do siebie znajomych i nie muszę kupować żadnego alkoholu i nagle rachunek w sklepie jest kilkaset złotych mniejszy niż w przypadku, kiedy organizowałam różnego rodzaju spotkania towarzyskie z alkoholem. Oszczędność tą też zauważam, kiedy wychodzimy gdzieś na miasto po prostu coś zjeść. Bardzo często to wyglądało tak, że gdzieś tam do obiadu zamawiało się drinka dwa bądź trzy. No i przy trzech drinkach to już była dodatkowa w zasadzie stówa do rachunku. Także jeśli kwestie zdrowotne nie do końca Cię przekonują, to może warto się zastanowić nad ograniczeniem albo zrezygnowaniem z alkoholu z uwagi na czynniki ekonomiczne. Zanim omówię kolejną zaletę abstynencji, muszę tutaj zaznaczyć, że ja jestem osobą, która lubi dobrze wyglądać i w moim mniemaniu ja dobrze wyglądam w momencie, kiedy jestem szczupła, kiedy utrzymuję swoją taką wagę, którą mam teraz. I odkąd nie piję, zdecydowanie łatwiej jest mi tą wagę utrzymać. Robię to praktycznie bez wysiłku. Dodatkowo, kiedy podejmuję różnego rodzaju aktywności fizyczne, to zdecydowanie szybciej widzę ich efekty. Nie pijąc alkoholu, zdecydowanie łatwiej jest zadbać o sylwetkę. Zdecydowanie szybciej buduje się masę mięśniową. Organizm też o wiele lepiej regeneruje się po treningu, dzięki temu trening staje się bardziej efektywny.
Ja pamiętam, jak jeszcze piłam alkohol i postanowiłam zacząć chodzić na siłownię. Byłam dość mocno zmotywowana do tego, żeby jak najszybciej zobaczyć efekty i chodziłam na tą siłownię mniej więcej co drugi dzień, robiąc dosyć solidny trening. No i pod koniec tygodnia, kiedy patrzyłam na siebie w lustrze, to już widziałam ładnie zarysowujące się mięś-, mięśnie. Natomiast później przychodził weekend, przychodził alkohol, przychodziły kaloryczne przekąski, fast foody. Jak już wspomniałam, ja na kacu jedyne co byłam w stanie zjeść to McDonald's popity Coca-Colą. E, alkohol ma też sporo kalorii i to wszystko potrafiło zniwelować cały tydzień treningów. Aktualnie, kiedy nie piję, to po pierwsze jem zdecydowanie mniej syfiastego jedzenia. Oczywiście zdarza mi się zjeść jakiś fast food, ale zdarza mi się to naprawdę, naprawdę rzadko. Po drugie, nie wprowadzam do swojego organizmu tych wszystkich pustych kalorii z alkoholu, no bo jednak jeżeli przez całą noc pijemy kilka drinków, to wprowadzamy do naszego organizmu sporo kalorii, które nie mają dla nas żadnej wartości odżywczej. To są tak zwane puste kalorie. Po trzecie, mój organizm, który nie musi walczyć z kacem, zdecydowanie łatwiej się regeneruje po ćwiczeniach i zdecydowanie szybciej pokazuje mi ich efekty. Inaczej mówiąc, po prostu, żeby utrzymać pewną formę, z której ja jestem zadowolona, formę fizyczną, kosztuje mnie to o wiele mniej wysiłku niż w czasie, kiedy piłam alkohol. W efekcie jest mi po prostu o wiele łatwiej utrzymać figurę taką, w której czuję się dobrze. Co jeszcze myślę warto podkreślić, to alkohol nas mocno odwadnia, a nasz organizm, chcąc się ratować, po prostu zatrzymuje wodę w organizmie i puchniemy. Kiedy nie piję, tej wody się nie zatrzymuje tyle w moim organizmie, więc automatycznie też wyglądam po prostu lepiej. I to nie tylko na ciele, ale też na twarzy. Także myślę, że z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że abstynencja jest sprzymierzeńcem, jeśli chodzi o dobry wygląd, o dbanie o urodę. Zdecydowanie jeśli myślimy o zachowaniu dobrego zdrowia. I na pewno znajdzie się ktoś, kto powie, że nie przesadzaj, na coś trzeba umrzeć. Ale pamiętaj, że nieważne jest to, że po prostu żyjesz, egzystujesz, tylko istotne jest to, jak żyjesz, jaką masz jakość swojego życia. Ja mogę Ci powiedzieć z pełną odpowiedzialnością i z, z pełnym przekonaniem, że jakość życia, kiedy odstawimy alkohol, zdecydowanie się poprawia w wielu dziedzinach. Nie tylko pod tymi względami, o których dzisiaj powiedziałam.
Bardzo dużej poprawie ulegają też relacje z innymi ludźmi. Ale o tym opowiem następnym razem. Tymczasem bardzo dziękuję za to, że ze mną byłeś, za to, że mnie posłuchałeś. Daj mi znać e, najlepiej na Instagramie, jak Ci się podobało. Czy są jakieś tematy, które według Ciebie powinnam poruszyć w podcaście? Czy jest coś, co Twoim zdaniem... Czy jest coś w tym odcinku, co oceniasz negatywnie, a co oceniasz pozytywnie? Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna. Nagrywam dla Ciebie. Pamiętaj o tym. I zapraszam Cię na mojego Instagrama i zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego podcastu, który się pojawi już wkrótce. I życzę Ci miłego dnia, wieczora, nie wiem, o której mnie słuchasz. A do usłyszenia.